Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was wyjaśnienia co do gali Złotej Piłki w Paryżu. Kto ma ją zdobyć i w ogóle. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodobał, to zostawcie mi tu ponad 85 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie. Kto zdobędzie złotą piłkę, to się dowiemy już na tej złotej gali, ale już wam mówię, moja reakcja jest taka, że jestem zadowolony, że to może być Lewy albo Mbappé, a nie Kane czy Rashford mojego brata z Anglii. Więc ja stawiam, że to będzie Lewy i Mbappé. I tyle. I nie będę przeklinał. I tyle. Wam powiem, że Lewy wygra w tym roku i będzie miał złotą piłkę. I co? Łyso wam teraz? Na pewno. Bo wiem, że Lewy zdobędzie piłkę. A o hejterach nic nie wspomnę. Nie mówiąc już o hejterach, to po prostu powiem, że Lewy wygra i tyle. Takie są moje przeczucia co do tego, że ten rok w końcu będzie dla polskiego piłkarza. W końcu przestaniecie go hejtować i w ogóle, więc życzę ci dużo szczęścia, Robercie, i powodzenia. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z wyjaśnieniami co do gali Złotej Piłki roku w Paryżu i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i panarka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, papa.